Cmentarz wojenny nr 129 w Grybowie jest zabytkowym żołnierskim miejscem pochówku zaprojektowany przez niemieckiego architekta porucznika Hansa Mayra. Cmentarz założony jest na planie prostokąta z wyłomem od strony południowo-zachodniej, otoczony jest betonowymi słupami na podmurówce, połączony parami żelaznych rur. Od strony zachodniej wyłomu ogrodzenie stanowi pełny betonowy mur. Głównym elementem cmentarza jest krzyż wykonany z metalowych listew z ramionami spiętymi paskiem blachy. Obszar cmentarza składa się z trzech połączonych schodami tarasów i jest położony w bardzo niekorzystnym widokowo miejscu między wysokim brzegiem a drogą na skarpie w głębokim jarze potoku. Na cmentarzu znajdują się nagrobki w formie trzech żeliwnych krzyży z okrągłą tarczą na skrzyżowaniu ramion na betonowym postumencie. Żeliwne krzyże maltańskie z motywem wieńca laurowego oraz krzyż żeliwny lotaryński osadzony na betonowym postumencie. Cmentarz został odnowiony i przebudowany w 1974 roku i na dzień dzisiejszy jest w miarę dobrym stanie. Drewniany krzyż zastąpiono wówczas metalowym, usunięto zniszczone nagrobki, wyrównano teren i obsadzono trawą. W 24 grobach pojedynczych pochowano tu 19 żołnierzy z armii austro-węgierskiej i 5 z armii rosyjskiej. Cmentarz na obecną chwilę wymaga kapitalnego remontu.